Gotowi? Mamuśka nadchodzi.
Konkurs piękności? To było dla nich super wyzwanie. Dlaczego? Otwierało drogę do Hollywood.
Postanowiłyśmy zabrać twoją protegowaną do Hollywood.
Niestety w drodze do raju, gdzieś na środkowym zachodzie, nastąpił przymusowy postój. Doborowa obsada aktorska. W roli głównej Patrick Swayze. Ślicznotki w niedzielę o 21:00.
Korzystam z karty bankowej, pomagam chorym dzieciom. Czy to możliwe? Tak, dzięki karcie płatniczej Affinity, którą wydał właśnie po raz pierwszy Polski Bank. Dzięki nowej karcie Affinity będziesz mógł uczestniczyć w życiu fundacji i wspólnie z nią pomagać chorym dzieciom. Z każdej operacji dokonanej za pomocą karty Affinity część prowizji bank przekaże na konto Fundacji Polsat, ratującej życie i zdrowie chorych dzieci.
I dlatego właśnie używam tej karty.
Dokładne informacje pod numerem 0, prefiks 61 8 461 461. Kieruj się sercem. Dołącz do nas.
Obstawiamy.
Dat is een Antwerpenaar.
Facet z Antwerpii.
Diamant.
Zamówi diamant.
Ah, Tisquier. Houd dat glas eens wat schever, garçon.
Lać tylko po ściance, a piana na dwa palce.
En een kol niet groter als twee vingertjes.
Orzesz ty.
Dat is Fredje, hè?
To Fred, mój szwagier. Tyskie, złoty medal w Brukseli.
Twoja odporność nie ma wakacji. Pij Actimel każdego dnia. Actimel firmy Danone dzięki zawartym w nim żywym kulturom bakterii L. casei defensis wzmacnia naturalną odporność organizmu. Actimel naturalnie wzmacnia odporność.
Dwóch szkolnych rozrabiaków spotyka zasłużona kara. Skazuję więc ciebie na spędzenie jednego roku szkolnego w szkole wojskowej Kirkland. Jednak kto kogo zmieni? Nic gorszego nie istnieje. Jesteśmy w piekle. Komedia o bardzo szybkim dorastaniu. Szkoła przetrwania w środę o 21:15.
I can't believe
Nie mogę.
Idą wakacje, a nas dręczy pytanie, jakby tu szybko i bez wysiłku odzyskać piękną letnią sylwetkę. Jak zrzucić zimowe kilogramy?
Przed wyjazdem siedziałam w biurze po 12 godzin. Ani prezes, ani nikt nie wiedział, że przez cały czas ćwiczę. No a teraz nie mam się chyba czego wstydzić.
Genialne! Po co bezczynnie siedzieć, kiedy można siedzieć i pracować na piękną sylwetkę? Oto nowość! Super Up Gymnik! Skomputeryzowana mini siłownia osobista. Pamiętacie? Kiedyś komputer zajmował cały pokój. Teraz komputer steruje twoim Super Up Gymnikiem. Nareszcie możesz określić intensywność ćwiczeń, precyzyjnie dobrać odpowiedni do twoich potrzeb program, zaś elektroniczny zegar co do sekundy obliczy czas potrzebny do wykonania ćwiczenia. A wtedy mikroimpulsy identyczne z naturalnymi impulsami nerwowymi spowodują delikatne skurcze mięśni, które będą napinać się i rozluźniać bez twojego wysiłku, wyszczuplając uda, rzeźbiąc muskuły bicepsów i spalając zbędny zimowy tłuszcz, tonizując mięśnie brzucha. Nie bój się! Silikonowa osłona Super Up Gymnika ochroni cię przed poparzeniem. Dla pełnej skuteczności działania wewnętrzną poduszkę Super Up Gymnika należy posmarować żelem. Uwaga! W handlu pojawiły się niebezpieczne podróbki. Silikon zastąpiono w nich zwykłą folią aluminiową, albo też folię zakryto czarną ceratą. Uważaj! Nie daj się nabrać na niską cenę!
Gdy włączasz nasz Super Up Gymnik, możesz zapomnieć o ćwiczeniach, zapomnieć o dietach, zapomnieć o masażach, bo skomputeryzowany Super Up Gymnik sprawi, że osiągasz wakacyjną formę bez cienia wysiłku. Super Up Gymnik, najmniejsza siłownia świata za jedyne 169 zł. Do każdego urządzenia baterie, paski mocujące, torba etui, żel do masażu i letnia koszulka TV Polsatu gratis. Zamów, zadzwoń 0 prefiks 61 85 80 200.
Nie wiem, co to za planeta, ale można tu oddychać.
Na tej planecie to człekokształtni panują nad światem. Prowadzą swoje wojny, walczą o władzę i oddają cześć swym bogom.
Jesteśmy narodem wybranym.
Głęboko pod ziemią toczy się całkiem inne życie. W podziemiach planety Małp. Sobota 21:10.
Każdego dnia otwiera się przed Tobą fascynujący świat przygody i sportowych emocji w mistrzowskim wydaniu. Zawładnie Tobą magia kina i poznasz życie wielkich gwiazd. Odkryjesz krainę wspaniałej muzyki i niezwykłych tajemnic dzikiej przyrody. Ten wspaniały świat odnajdziesz dzięki dekoderowi Polsatu. Abonament jedynie 25 zł miesięcznie. Polsat Cyfrowy to świat, który spełni Twoje marzenia.